Kuszewski wstrzymał oddech. Nadeszły nowe informacje w sprawie żony dla Polaka. Kacper Kuszewski to od niedawna gospodarz nowego matrymonialnego show T V P Żona dla Polaka. Pierwsze opinie widzów były średnio przychylne. Teraz dowiedzieliśmy się, ile telewidzów zasiadło, aby obejrzeć trzy odcinki programu. Są wyniki oglądalności Żony dla Polaka z Kuszewskim. A jednak. Kacper Kuszewski, znany także jako Marek Mostowiak z M jak Miłość, postanowił spróbować swoich sił jako gospodarz nowego show Żona dla Polaka. Idea matrymonialnego formatu T V P jest prosta, czterej Polacy mieszkający w Chicago starają się znaleźć partnerkę z nad Wisły. Program oprócz randek, będzie zawierał elementy wcześniej niespotykane w tego typu audycjach, takie jak dbałość o polską kulturę i tradycję, podawała T V P w komunikacie prasowym. Pierwsze odcinki programu wywołały skrajne opinie widzów. Teraz dowiedzieliśmy się, jaka była oglądalność. Jak podaje portal press kropka p l, program Żona dla Polaka cieszył się sporą popularnością. Pierwszy odcinek miał widownię w postaci jeden i czternaście setnych miliona osób, w przypadku drugiego epizodu liczby były bardzo podobne. Aby zobaczyć trzeci epizod, przed telewizorami zasiadło zaś dziewięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy widzów. Oznacza to, że nowe reality show oglądane jest średnio przez jeden i siedem setnych miliona osób. Wysoka oglądalność z pewnością ucieszy produkcję Żony dla Polaka oraz Kacpra Kuszewskiego. Zwłaszcza że spora część widzów narzekała na show po emisji pierwszego odcinka. Totalna kicha, chcieli zrobić coś na wzór Rolnik szuka żony, a wyszła żenada, program niestety cieniutki, jakościowo mocno średnie i wydumane. Gdyby nie Kuszewski, to nawet bym tego nie obejrzał, czytaliśmy w komentarzach w sieci głosy rozżalonych widzów. Kacper Kuszewski nie pojawił się na premierze Żony dla Polaka. Choć Kacper Kuszewski nie ukrywa ekscytacji związanej z nowym show, tak na uroczystej premierze Żony dla Polaka nie mógł się pojawić. Powód? Miał już plany. Na ten czas zaplanował już bowiem urlop. Serialowy Marek Mostowiak bardzo dba o to, aby w natłoku spraw i obowiązków mieć chwilę wytchnienia. Dlatego nigdy nie odwołuje urlopów, które planuje z dużym wyprzedzeniem.
Mam tyle zajęć zawodowych, że jeżeli nie wpiszę urlopu do kalendarza pół roku wcześniej, to on się nigdy nie zdarzy, cytuje aktora Rewia. Kuszewski wyjawił niedawno w rozmowie z Rewią swoje triki na wygodne wojaże. Przyznał, że woli pakować się w mały bagaż, a kosmetyki kupić już na miejscu. Jako podróżnik opanowałem też sztukę minimalistycznego pakowania. Rok temu pojechałem na dwa tygodnie do Tajlandii z bagażem podręcznym, siedem kilo. Klapki, czapka, kąpielówki, krótkie spodenki, kilka t-shirtów i czytnik do e-booków. Kosmetyki kupuję na miejscu, mówił.